Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, Słowiński Park Narodowy oraz Instytut Rozrodu Zwierząt Polskiej Akademii Nauk podpisały porozumienie w sprawie realizacji projektu ochrony siei na terenie Słowińskiego Parku Narodowego. Program ten ma wypracować modelowy sposób ochrony różnych innych zagrożonych wyginięciem gatunków ryb.
Przyrody jest rzeczą bardzo trudną. Jest to nauka w ogóle nowa, tak naprawdę ciągle młoda i ciągle jeszcze rozwijająca się. I celem tej ochrony przyrody jest zapewnienie człowiekowi przetrwania, bo przecież chroniąc gatunki ważne gospodarczo, po prostu pozwalamy człowiekowi zachować siebie samego, prawda? Także tutaj bardzo ważne jest to, żeby po prostu osoby uczestniczące w projekcie były osobami, które znają te jeziora, znają specyfikę tej ichtiofauny. A uniwersytet jest, no nie ukrywamy, jednostką wiodącą, jeżeli chodzi o ochronę wód śródlądowych, także chyba nie ma lepszego partnera.
Pieniądze na program pochodzą głównie z norweskiego mechanizmu finansowego i wkładu własnego partnerów. Całość opiewa na blisko 800 tysięcy euro.
Uniwersytet dokłada tylko 15%, czyli to jest kwota około 120 tysięcy euro. Taka jest skala finansowa tego projektu. Zatem, gdy weźmiemy pod uwagę charakter naukowo-badawczy, myślę, że to jest bardzo dobra inwestycja, ponieważ za 15% uzyskujemy urządzenia, aparaturę. Połowa mniej więcej tej kwoty to jest właśnie przeznaczona na ten cel o wysokiej jakości, pozwalająca nam na prowadzenie badań na najwyższym światowym standardzie.